Bardzo dziękuję. Doczekałem się swojej kolejki. Panie burmistrzu, panie przewodniczący, drodzy radni, szanowni mieszkańcy i goście. I ponownie się muszę powiedzieć na sesji. Jest mi to trudno, ponieważ nie chciałbym tak mówić, ale <clears throat> czuć tutaj patologię, panie burmistrzu. Taką dogłębną i mam wrażenie, że schodzimy na dno i jeszcze bardziej głębiej. Po wypowiedzi pani radnej, pani Beaty, muszę to, pani Beaty Pochodni, muszę dołączyć do pani Beaty Jakubiec, stwierdzić, ja się chciałem, trochę nie rozumiem tego podziału. Jaki sens ma ten podział? Nie rozumiem podziału, że dzielimy na tych, co mają prawo głosu, tych, co nie mają prawa głosu. Pani Beata wspomniała teraz, że na spotkania w Mrzygłodzie <clears throat> no nie powinni przychodzić mieszkańcy Mrzygłódki, natomiast tutaj była wspomniana, kto ma działkę, to nie wiem, wystarczy tylko powiedzieć, że ktoś ma rodzinę i idzie w czyimś imieniu. Wystarczy powiedzieć, że mieszkaniec Mrzygłódki mieszka na Mrzygłódce, ale nie wiem, ja o tym wiem, może pani o tym nie wie, że żeby wydostać się z Mrzygłódki, trzeba przyjechać przez Mrzygłód. Więc to jest takie dosyć oczywiste, czyli ten mieszkaniec Mrzygłódki też się musi zainteresować drogą w Mrzygłodzie, ponieważ tą drogą codziennie jeździ do domu i do pracy. To jest takie logiczne. A pani tutaj widzi jakieś problemy. I pani oficjalnie powiedziała teraz, że mieszkaniec Mrzygłódki nie powinien przyjść na spotkanie do Mrzygłodu, na spotkanie z burmistrzem. No to jest... Użyła pani tego sformułowania, nie wiem, czy się mylę, czy nie. A pan burmistrz jeszcze potwierdził przed chwileczką, że on ma prawo decydować, kto mówi, kto nie. No gdzie my jesteśmy? To jest tragiczne, to jest tragiczne. Takim tokiem to my wszystkich pozamykamy w tym Myszkowie. I no, to, to jest tak śmieszne, to, to jest tragiczne, to jest, to jest niewyobrażalne. No. <clears throat> Nie wiem, co powiedzieć, no mogę tylko powiedzieć, mogę tylko współczuć, współczuć mieszkańcom Mrzygłódki, że tak naprawdę nie mają prawa przyjść na spotkanie w Mrzygłodu, spotkanie w Mrzygłodzie. A jeśli ktoś pracuje na Mijaczowie i tam też często przybywa, to tam też to z racji tego, ja powiem, powiem trochę więcej, bo ja nie wiem, czy będziemy weryfikować mieszkańców, którzy wchodzą na spotkanie, czy mają prawo, czy nie. Czy będziemy zakładać jakieś opaski tym mieszkańcom, bo to i, i, idziemy tą drogą. Albo tak, dokładnie. Mało tego, to, to, może jakiś stworzymy regulamin, że radni oraz pracownicy urzędu nie mają prawa głosu. No tak, tak, tak z tego pan Sławek był na spotkaniu, zadał pytanie i został... No, nie zadał pan.
Nie zdążyłem zadać.
<clears throat> No brawo, panie burmistrzu, brawo, no gratulacje, idziemy w dobrym kierunku. To znaczy, że my teraz też tutaj, dobrze, że jeszcze prawo nas chroni, ale wydaje mi się, że prawo też chroni mieszkańca dzielnicy Nowej Wsi, że może zadać pytanie. No w końcu to jest spotkanie. Pan Sławomir mieszkał na Nowej Wsi. Mieszka. Jest tym zainteresowany, ale idąc dalej, e, <clears throat> chciałem też powiedzieć kilka zdań. Dzisiaj zgłosiłem się do, do, do wypowiedzi i zauważyłem, że pani Beatka mnie, pani Beata Pochodnia mnie puściła. Więc chciałem być dżentelmenem, puściłem panią Beatę, pani znowu mnie wypuściła i tak cztery razy próbowała pani zejść. I takie mam pytanie, czy pani swoją wypowiedź uzależnia od tego, co ja powiem? Śmiem twierdzić, że tak. Czyli pani cztery razy puszcza, puszcza, puściła mi pani możliwość wypowiedzi. No to <clears throat> ja jak, ja jak mówię swoje własne zdanie, to nie uzależniam je od innych osób. Najwidoczniej pani musi być ta druga, albo musi pani poczekać, aż ja coś powiem, żeby skonfrontować. Nie tędy tą drogą, pani radno. Nie tędy. Ja wiem, że się pani z tego śmieje, pani się często śmieje na sesjach z wypowiedzi różnych radnych. No ale myśmy, myśmy tylko to współczuli, bo tu radni widzą, jest tablica na ekranie i cały czas pani mi usuwała się przede mną. A mieszkańcy mogą z tego wnioski swoje wyciągnąć. Dzisiaj jest pani taka bardzo emocjonująca, dzisiaj pani dużo mówi. Ja chciałem tylko powiedzieć, że było spotkanie na komisji w czwartek, ostatnie. Przez trzy godziny pan burmistrz był orany, tak powiem kolokwialnie, przez radnych. I pani wtedy, i pani koledzy z pani komitetu, z pani tutaj klubu, nikt z was ani razu nie udzieli, nie, nic nie powiedział. Tak się zastanawiałem. Trochę mi było szkoda burmistrza, bo był atakowany przez wszystkich. Nikt go nie obronił, nikt nie powiedział, nikt nie stanął w jego, po jego stronie. Najwidoczniej były takie mocne argumenty, że nie było sensu. Także tak mogę to stwierdzić. Um, idąc dalej, um, mam takie pytanie jeszcze odnośnie, odnośnie punktu, który teraz mówimy. Panie burmistrzu, bo często jest tak, że my jako radni zadajemy różne pytania na komisjach, na sesjach. Przyszły wczoraj odpowiedzi, po raz pierwszy chyba. Natomiast powiem szczerze, że ja dalej nie jestem usatysfakcjonowany, ponieważ na wiele naszych pytań, między innymi moje, nigdy nie, doczeka, nie, nie doczekałem się odpowiedzi.
I tak się zastanawiam, patrząc dzisiaj na, na sytuację spotkań z mieszkańcami, ja rozumiem, że pan nie chce, nie chce pan nawet i usłyszeć pytań, ale jeżeli radny na sesji zadaje pytanie i ktoś je zapisuje na karteczce, tak, to ja zazwyczaj przyjmuję wiarę, że dostanę odpowiedź. Natomiast no, jest to smutne, ale prawda jest taka, że odpowiedzi na te pytania nie ma. Na większość moich pytań. <clears throat> Jeszcze chciałem tylko, wracając do jednego pytania odnośnie inwestycji w Myszkowie, bo e, było o tym głośno i na komisji ostatniej, i na poprzedniej sesji, mianowicie o tym budynku gazowni nieszczęsnym, gdzie my jako radni nie otrzymaliśmy informacji o, o, o tym, że jednak pan z tego nie skorzysta, z opcji pierwowykupu. Działka trafiła w ręce prywatnej firmy, która założyła tam żłobek. A dostałem informację od mieszkańca, który do mnie napisał, że argument, argument miasta był taki kilka lat temu, że no nie za bardzo chciał tam zrobić żłobka, ponieważ ponieważ nie wiem, czy konserwator zabytków nie pozwalał. Były takie argumenty, że, że ten budynek się nie nadaje. I chciałem tylko dopytać się, czy to jest prawda, czy, czy była taka sytuacja, że jakieś urzędowe przeszkody były na ten temat, bo teraz mieszkańcy mają takie mniemanie, że miasto nie potrafiło. Były, były i są dofinansowania na żłobki, zresztą pytałem o tym nieraz w interpelacjach, tak? A pan z tego nie skorzystał, ponieważ nie dało się, a tu się okazuje, że prywatna firma kupuje tanio budynek w centrum miasta i potrafi to zrealizować. No i tu mam pytanie, bo ja nie słyszałem o tym, o tym, o tej przeszkodzie, ale może pan wie. No i to by było na tyle. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Proszę pani Beata Pochodnia ad vocem.